Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Końskie Małe, gdzie odwiedzamy gospodarstwo pana Stefana Dziabki, rolnika, który, jak sam mówi, innowacji się nie boi i innowacje to jego drugie imię.
Oglądaliśmy na waszym kanale, że to tak indywidualności są, innowacyjności, te co o tym mówicie. I my zaczęliśmy również się w to bawić. I dlatego skonstruowałem tutaj tak specjalnie narzędzie do obsługi bezorkowej, bo mnie szanowny pan redaktor przekonał. Przekonał mnie ten pan redaktor w tej bezorce przede wszystkim tymi dżownicami. Bo ja jestem wędkarz. Ja jestem wędkarz. I jak ja se nakopię, panie, po tej bezorce tych dżownic, to ja mam. A jak ja tym pługiem przejadę, nie ma dżownic. Nie ma albo gdzieś głęboko, albo, panie, nie wiem, ptaki wyżarły, czy co, no nie wiem. Mam to połączoną tą maszynę bezorkową z takim tutaj wyświetlaczem do LCD Power Bank Mix Plus. Tu, proszę pana, mogę sobie mapować pole tutaj. Tutaj na przykład mam bardzo, bardzo nawigację taką czułą. Czułą nawigację mam. 20 metrów łapię w jedną, 20 w drugą. Ja dzięki temu, panie, oszczędzam na nakładkach. Wie pan, ile to na nakładce się idzie oszczędzić?
Może nam pan pokazać, jak to tutaj działa, ten system?
Proszę pana, tutaj się uruchamia go przy pomocy odcisku palcu. Tutaj go się uruchamia, proszę pana. I tu włączamy takie skymapy. Skymapy. One się muszą trochę tak wyregulować, bo one na dokładność Marsa chwytają. Mam ustawione, była opcja Wenus, ale to była taka jakaś, wolałem dopłacić za Marsa. Ta Wenus to czasami jest na horyzoncie, czasami nie ma. A Mars jednak to Mars. I jak już mi się tu wystaluje na tego Marsa, to już tylko leci pan. Ostro.
Pan Stefan Dziabka to oczywiście postać fikcyjna, a jego innowacje ukazane zostały w krzywym zwierciadle. Jeśli ty unowocześniasz swoje gospodarstwa, to ten film jest skierowany właśnie do ciebie. Możesz wygrać 5000 zł w naszym konkursie. Wystarczy, że wyślesz 2-3 minutowy film, który opowiada właśnie o nowoczesnych rozwiązaniach, które wprowadzasz w swoim gospodarstwie. Zapraszamy do udziału. Więcej informacji w opisie filmu.